No, najbliższym celem są Igrzyska Olimpijskie, żeby tam wypaść jak najlepiej.
Jadę tam po to, żeby wygrać złoty medal. Lecimy, żeby wygrać za siebie wszystko.
Ciężkie zgrupowanie, mieliśmy wypady w góry, mieliśmy pracę na siłowni, znaczy dalej jeszcze mamy, bo to jest już taka końcówka obozu. Ale ten pierwszy tydzień był taki trochę wprowadzający, a już następny tydzień no to już ciężka robota się zaczęła.
Dwa duże ringi olimpijskie, to się bardzo przydaje, mało obiektów ma takie ringi. Fajna sala i nie musimy wychodzić nigdzie. Wszystko mamy na miejscu.
Zawody, zawody takiej rangi to zawsze jakieś emocje są dodatkowe. No ale tutaj myślę, że, że każde zawody w jakimś tam stopniu jest, jakby produkują ten stres.
Jestem bardzo podekscytowany. Większej imprezy nie ma na świecie. No i nie mogę się doczekać tego wydarzenia.